Piosenka, którą przed chwilą usłyszeliście, kojarzona jest e, najszerzej z FIFA dziewięć osiem. E, Na świat została wypuszczona w roku dziewięćdziesiątym siódmym. No i już wtedy kibicom Liverpoolu e, dłużyło się wyczekiwanie na kolejne Mistrzostwo Anglii. Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak, a Liverpool w końcu został mistrzem Anglii. Zgaduję, że nie jestem pierwszą osobą, która przekazuje wam informację, że Jurgen Klopp i jego podopieczni są mistrzami. Zgaduję, że ta informacja już do was dotarła, ale celowo troszeczkę się wstrzymywałem z pogadankiem na ten temat, z tego względu, że chciałem zobaczyć, jak długo to będzie w ogóle dla kogokolwiek innego niż kibic Liverpoolu istotne. No i tak jak się spodziewałem w tym postpandemicznym futbolu, mam nadzieję, że permanentnie postpandemicznym, no dzieje się na tyle dużo, że w zasadzie bardzo łatwo już zapomnieć o tym, że jakaś taka historyczna rzecz dla Liverpoolu miała miejsce. No bo kurczę, wyobraźcie sobie, że rok temu Liverpool po trzydziestu latach zdobywa Mistrzostwo Anglii. To jest przecież wielki klub, klub, który w międzyczasie zdobywał więcej niż raz Ligę Mistrzów i cały czas nie był w stanie zapewnić sobie tej właśnie angielskiej korony, która była zawsze bardzo ważna. Ja wielokrotnie czytałem, czy słyszałem od kibiców The Reds, że nie wiem, nawet ta poprzednia Liga Mistrzów, którą wygrali, no że oni bardzo chętnie by to oddali za zwycięstwo w lidze. No i zostało to osiągnięte, a jednak jakoś tak, nie wiem, zupełnie już o tym zapomniałem, szczerze mówiąc. No i możliwe, że miało to coś wspólnego z tym, że Liverpool nie miał swojego meczu, w którym by ten mistrz tytuł zdobył, no bo tak się złożyło, że Chelsea wygrywając z Manchesterem City wręczyła, że tak powiem, Liverpoolowi to trofeum. No i tak swoją drogą oglądałem ten mecz i jestem na pewno dużo większym optymistą w temacie Realu Madryt grającego rewanż z Manchesterem City niż byłem jeszcze zanim pojawiły się problemy na świecie. No raz, że nie będzie atutu własnego boiska, dwa, że City z tym, jak wygląda ich obrona obecnie i mam nadzieję, że to się przedłuży, i to, jak wygląda obrona Realu obecnie, czyli że bardzo dobrze, no myślę, że Zidane jest w stanie to ogarnąć. Czy ogarnie faktycznie, to jest oczywiście osobna kwestia, ale jakiś tam optymizm we mnie w tej, w tej rzeczy jest. No ale to tak abstrahując. No i to jest sezon, który będzie przez lata wspominany. Oczywiście są pewne jakieś rysy na tym wszystkim, choćby to, że nie ma obronienia Ligi Mistrzów, że nie ma też sezonu w lidze bez porażek i tak dalej. No ale to nadal są, jest naprawdę spektakularne osiągnięcie The Reds i myślę, że kibice będą latami to wspominać. Jest trochę ironii w tym wszystkim, że ktoś taki jak Dejan Lovren zdobywa to mistrzostwo, a Steven Gerrard przez całą swoją piękną karierę mistrzostwa kraju przynajmniej w Anglii nie zdobył. No cóż, chichot losu. Rodzi się też mnóstwo pytań, czy Liverpool po tym tytule będzie w stanie na dłużej pozostać w tej ścisłej angielskiej czołówce. Myślę, że tak. No przecież już sezon temu byli całkiem blisko tego mistrzostwa. Wcześniej też gdzieś o tę ścisłą czołówkę się ocierali, także w momencie, w którym w końcu udało im się tytuł zdobyć, w momencie, w którym nareszcie mają też w sobie gen zwycięzcy wyhodowany, że tak powiem, no to nie widzę problemu, nie widzę powodu, dla którego mieliby na dłużej, zwłaszcza że nie mają jakoś dramatycznie starej kadry, zagościć na tym szczycie. Myślę, że City będzie naprawdę mega spięte na następny sezon, żeby odzyskać tytuł i nie wykluczam, że no wiadomo, trzeba poczekać na okienko transferowe i tak dalej, ale no nie sądzę, żeby Liverpool jakoś dramatycznie się spompował czy coś takiego w następnych sezonach. Jasne, można przywoływać to, że końcówka przygody Kloppa z Dortmundem powinna jakieś wątpliwości, obawy budzić, ale to też trzeba pamiętać, że to, że coś się raz stało, nie znaczy, że będzie się działo zawsze. Trzeba pamiętać, że Jurgen Klopp nie jest debilem i najprawdopodobniej wyciąga jakieś wnioski. No i że ma klub o lepszym zapleczu finansowym niż Dortmund. Klub większy po prostu. Zwłaszcza teraz, zwłaszcza w momencie, w którym ten klub teraz jest, również dzięki Niemcowi właśnie. Także moja prognoza jest taka, że Liverpool na dłużej zagości na tym szczycie szczytów. Niekoniecznie zawsze będzie mistrzostwo zdobywał, ale będzie realnym, realnym kandydatem do tego, żeby do końca o koronę walczyć. No i ciekawi mnie też, co klub zrobi, żeby zwalczyć stagnację, żeby nie dać się rozszyfrować wszystkim, żeby nie było tak, że piłkarze się sobą sami nawzajem znudzą. No ta ekipa Poniekąd na szczęście ma kilka miejsc, które można byłoby wzmocnić. Nie ma mm, takiej sytuacji, że nie da się ściągnąć lepszego piłkarza na jakąś pozycję. Myślę, że jest miejsce w drugiej linii na, na kogoś naprawdę fajnego. Myślę, że mm, Van Dijkowi można byłoby jeszcze e, sprezentować partnera, który byłby raz regularnie zdrowy, a dwa, że regularnie w formie. To by już, to by był krok na pewno ku temu, żeby jakoś zwalczyć stagnację. Tak? Zwalczyć coś, co często jest problemem tych największych ekip, które dłuższy czas utrzymują się na wysokim poziomie. Ja zawsze uważałem i nadal uważam, że dobrze jest robić coś takiego, że jedno kluczowe ogniwo w podstawowej jedenastce, w tej galowej jedenastce ekipy, że, że jest wymieniane z sezonu na sezon. No zobaczymy, co tam Liverpool wymyśli. Jest to na pewno ciekawa sprawa. Poza tym strasznie dużo dzieje się w Hiszpanii. Real jest liderem dwupunktowym. Jutro Barcelona będzie grała z Atletico, także możliwe, że będzie okazja ku temu, żeby jeszcze bardziej powiększyć przewagę, ale z meczów ostatnich Realu, zwłaszcza z meczów ze Espanyolem, bije takie przekonanie, że no to jest materiał na mistrza. Nie jest to materiał na efektownego mistrza. Nie jest to materiał na mistrza, którego będzie Hiszpania pamiętać przez naprawdę długie lata, ale to zwycięstwo ze Espanyolem było takie spokojne. Ono było takie, że było wprawdzie jednobramkowe i oczywiście jakaś tam jedna głupia sytuacja zawsze mogłaby się zdarzyć, ale przez cały mecz miałem spokój ducha. Miałem przekonanie, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to oni to odrobią. I że jest duża pewność siebie w ekipie. Nawet pomimo tego, że ten nieszczęsny Marcelo zostawiał za sobą, jak zawsze, pastwiska, na których Wu Lei, zwłaszcza przed przerwą, mógł nie dość, że wyhodować całą rodzinę owiec, to jeszcze przeprowadzić parę groźnych akcji, zupełnie nie będąc zakłopotanym tym, że ktoś mu próbuje coś przeszkodzić. Kurczę, no Hazard zagrał niezbyt dobry mecz, taki mecz, który no jest troszkę antytezą tego, co wcześniej pokazywał, co było jakimś tam prognostykiem do optymizmu, jakąś tam przesłanką, ale tak jak komentatorzy Canal Plus w trakcie meczu wspomnieli, myślę, że jest taki konsensus również w Hiszpanii, co jest w ogóle dziwne, że Takie spokojne podejście jest, że wszyscy się już pogodzili, że to jest sezon stracony dla Belga, że to nie jest sezon, który należałoby jakoś oceniać, że taki prawdziwy pierwszy sezon to będzie ten następny. Zwłaszcza jeżeli nie będzie problemów ze zdrowiem, no i zwłaszcza jeżeli nie będzie bardziej niż profesjonalnego piłkarza posturą przypominał mnie na przykład. No to wtedy będzie spoko. No, czego bym sobie na pewno życzył, bo regularnie mówię też, że Eden Hazard to jest piłkarz wyjątkowo e, przyjemny do oglądania. E, no bo ma technikę jak trzeba, dogaduje się z Benzemą, co jest też bardzo ważne dla mnie i, i w ogóle jest radością piłki. A że Karim Benzema jest w ogóle sensem życia tak naprawdę obecnie i ta w ogóle znowu ta asysta tym razem do Casemiro była on e mniam mniam, no to już w ogóle nie ma co mówić. No i bardzo ciekawi też co, to, co się stanie jutro, no bo ten mecz Barcelony z Atleti, nie wiem, możliwe nawet, że osobny odcinek o tym nagram, ale wypływają naprawdę bardzo różne i to bardzo kontrowersyjne, że wypływają kontrowersje z, ze, ze środka Barcelony, że tam w szatni jest nie za dobrze, że sztab, no powiedzmy, że nie ma takiego autorytetu, którego można byłoby zazdrościć wśród piłkarzy i że w ogóle tak jest średnio, jakiś Suarez udziela wywiadów pomeczowych, że to trener powinien wiedzieć, dlaczego ekipa na wyjazdach źle gra i tak dalej, i tak dalej. Hmm. No, nie wygląda to dobrze, ale z drugiej strony piłka jest przewrotna i nawet takie ekipy zdarza się, że potrafią się naprawdę spiąć i wszystko wygrać do końca i zostać mistrzem nawet. Nie wiem, czy, czy, czy tutaj będzie to miało miejsce. Moim zdaniem Real wygląda lepiej. Niekoniecznie efektowniej, bo wydaje mi się, że Barcelona jak już ma jakiś naprawdę dobry moment, to wygląda fajniej, ale no nie, to nie wygląda na ekipę, która moim zdaniem byłaby w stanie zdobyć mistrza. W ogóle ten gol Aspasa z wolnego Celta Barcelona dwa dwa. Miałem długo wrażenie, że tam po prostu był bardzo źle mur ustawiony, że Griezmann to w ogóle powinien zostać wysłany gdzieś tam karnie, że Ter Stegen taki świetny bramkarz, a tak źle mur ustawił, ale przy każdej kolejnej powtórce coraz bardziej skłaniam się ku temu, że to był naprawdę po prostu rewelacyjny strzał i należy pana Iago Aspasa bardzo za to szanować. No i z drugiej strony pana Nolito należy nie szanować za to, że w samej końcówce, mając patelnię na trzy dwa, Wiecie co, nie, wręcz należy go szanować, bo w tamtej sytuacji trafienie w bramkarza e, było naprawdę imponujące, bo to było najtrudniejsze możliwe rozwiązanie. Łatwiej mu było w poprzeczkę trafić, nie trafić w bramkę, strzelić gola, ale akurat żeby w bramkarza trafić, no to to była sztuka przy tak e, zbliżającej się do niego piłki. E, piłce, także e, panie Nolito, e, jesteś pan gość. Trochę dzieje się w temacie transferów. Nie będę się wypowiadał o tych transferach, które nie zostały jeszcze oficjalnie potwierdzone, także na ten moment Artura, Pjanicia czy Hakimiego sobie odpuszczamy, czekamy na jakieś konkretniejsze wieści. Natomiast piłkarzem Ajaxu będzie w przyszłym sezonie w ramach rocznego kontraktu Maarten Stekelenburg. Bardzo długo czekałem na ten moment. Nie obiecuję sobie po Stekelenburgu tego, żeby był jakimś bardzo wielkim sportowym wzmocnieniem, ale fajnie jest piłkarza, jednego z moich najulubieńszych w historii tego klubu, z powrotem widzieć w, w koszulce Joden. Nie bardzo go oglądałem w tym Evertonie. Jest piłkarzem starszym nawet ode mnie, także no cieszę się, że nie, nie będzie całej kadry poza Huntelaarem młodszej ode mnie, bo to źle robi na <laughs> samopoczucie. A tak całkiem serio, liczę na to, że Stekelenburg nie stracił swojej charyzmy, którą zawsze miał. Zawsze miał tak zwaną wielką mordę, głównie w kontaktach z resztą piłkarzy w swoim klubie. Także liczę na to. No i że nie wiem, że może w pucharze sobie trochę pogra, że będzie w stanie wznieść Puchar Holandii, tak jak już mu się to zdarzało po serii rzutów karnych, w której został zresztą bohaterem. No fajnie, że Martin wrócił. Wydaje mi się nawet, że jeżeli on odejdzie, no to strzelam, że klub będzie szukał nowego bramkarza, ale gdyby nikogo nowego się nie udało znaleźć, no to ten Stekelenburg to jest taka, no plan minimum powiedzmy, że powinno być ok, powinno być przyzwoicie, że Ajax powinien mieć lepszego bramkarza, młodszego i tak dalej, ale że to też ze Stekelenburgiem spokojnie o mistrza będzie można walczyć, a co do Europy to kto wie. No, przydałby się jednak ktoś bardziej ekstra, że tak powiem, ale no jeżeli się skończy na steku tylko i wyłącznie, to też tam dramatu, dramatu nie będzie moim zdaniem. No i jeszcze Arjen Robben został piłkarzem Groningen. Nie wiadomo, czy zagra w ogóle w barwach tego klubu. Na razie sobie trenuje, ale oficjalnie zostało to tam potwierdzone na stronie holenderskiego klubu i Arjen powiedział, że zrobi wszystko, żeby, żeby, żeby wystąpić w koszulce swojego pierwszego klubu. No, fajna rzecz. Fajnie, że takie nazwiska się pojawiają w lidze holenderskiej z powrotem. I, i też fajnie, że W obliczu kryzysu, że Groningen dostaje takie nazwisko, że zainteresowanie klubem rośnie, że no, jeżeli chodzi o karnety, to oni tam już chyba wcześniej mieli tak wykupione wszystkie, ale że w ogóle powinno to rozruszać trochę marketing i jestem przekonany, że Arjen zrobił to wszystko głównie po to, żeby właśnie klubowi pomóc. Nie dlatego, że kurczę, miał wewnętrzną potrzebę, żeby sobie trochę pobiegać, poszczerać gole i tak dalej, ale no, myślę, że zrobił to z sentymentu. Myślę, że można powiedzieć, że z dobrego serca też. Także zawsze mi się podobają takie zachowania. A tak swoją drogą to jest y, sytuacja rekordowa. E, Arjen Robben miał największą przerwę w historii między transferem poza Holandię, kiedy P S V zamieniał na Chelsea i no, że ten odstęp między tamtym transferem a powrotem do Eredivisie jest bardzo, bardzo, bardzo długi. No, chłopak niespełna dwudziestoletni, jeśli mi pamięć nie myli, opuszczał, opuszczał ligę holenderską, a wraca no, staruszek, znowu koleś starszy ode mnie. Pobił Robina van Persiego w każdym razie w tej materii. Ot, ciekawostka. I to wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu do końca. Bardzo cieszy mnie to, że poświęciliście na to swój czas. Zachęcam do zajrzenia do komentarza przypiętego pod tym filmem po rzeczy. No i dzięki za uwagę. Cześć. Za patronowanie mojemu kanałowi dziękuję Mike'owi z Underground Pix oraz Jakubowi Sobczyńskiemu.